To, drodzy Państwo, sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Jakoś się udało to zrobić, a to udało się zrobić oczywiście dzięki Wam. No trochę mojej pracy też jest tutaj, bo muszę trochę tego wrzucać, ale dziękuję Wam za wszystko. Nie zapominajcie komentować, lajkować, naciśnijcie przycisk subskrybuj. Ten kanał się będzie rozwijał, a ja Wam będę dostarczał nowe treści. Oczywiście co dziesięć tysięcy subskrypcji robię sobie takie Q and A, gdzie zadajecie mi pytania, na które Wam właśnie odpowiem. Także dzięki wielkie, lecimy po siedemdziesiąt tysięcy. Więc zaczynamy sobie od pytań najpierw, które zadałem Wam w poście na YouTubie. LOL. Pytanie, jak powinna wyglądać dieta skoczka, ile powinno się jeść kalorii, kiedy stosować deficyt, nadwyżkę kaloryczną lub zero kaloryczny, albo na przykład kiedy robić masę, redukcję. To zależy oczywiście od Twojego chociażby poziomu tkanki tłuszczowej i poziomu masy mięśniowej. No od tego y, zacznijmy. Jeśli jesteś, kurde, masz nadwagę, jesteś otyły, no to wiadomo, że musisz y, redukować, no bo fat don't fly, no i spadek poziomu tkanki tłuszczowej będzie miał diametralny wpływ na twoją na przykład skoczność. Y, Z kolei na przykład jeśli jesteś szczupły, masz jakieś okresy hipertroficzne, jakieś G P P albo wychodzisz z y, kontuzji, warto być na nadwyżce kalorycznej, żeby to wszystko po prostu lepiej się budowało, goiło i tak dalej. trzydzieści pięć K B pyta, top pięć aktualnych polskich dunkerów. Grabo, Filip Pawełka, mm, na numerze trzy Rafał Przybylski, Piotr Zawiślak, potem Błażej. Musiałem sobie to jeszcze troszkę przedumać, ale mniej więcej. E, tak, Zip Squad pyta, kto jest swoim najlepszym dunkerem z N B A, po Carterze oczywiście. Bardzo wysoko cenię tutaj i stawiam Blake'a Griffina. Co by nie mówić, że jest rudy, że jest jakiś kurwa brzydki, no to brzydkie robił też wsady i naprawdę gość robił wszystko. Trzy szóstki, windmille, posterował ludzi, przeskakiwał, niszczył, wrzucał, głowa na obręczy, było tam po prostu wszystko. Wojtek Gamer, pytanie do Q and A. Ile masz aktualnie wyskoku z miejsca oraz biegu? Z miejsca przebiega, y, przekraczam osiemdziesiąt centymetrów, a z biegu między sto a sto pięć. Y, Adam Hajne, ile uważasz za limit wyskoku dla przeciętnie genetycznych osób? Wiem, że każdy ma inny, zależy od wielu parametrów, ale powiedz, co uważasz. Jaki jest limit człowieka? Yy, czyli jaki może być największy wyskok w sensie genetyka, perfect plus trening, perfect. Matko Boska. Piszcie wyraźnie, bo potem muszę się domyślać. Ale uważam, że każdy na przestrzeni wielu, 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 wielu lat jest w stanie skakać metr z biegu. Tylko pod warunkiem, że ma jakąś historię sportową. Już nie chodzi o genetykę. Uważam, że ktoś, kto ma nawet chujową genetykę, ale zainteresuje się w odpowiednio wczesnym wieku, w młodości skakaniem, będzie grał w dyscyplinę, gdzie się skacze, to jego ciało w ten sposób się zaadaptuje, że będzie miał już bazę, która pozwoli mu skakać w przypadku jakiegoś dobrego treningu wysoko później w przyszłości. Idziemy dalej. Piotr Kozak. Myślisz, że ile lat jeszcze będziesz tak wysoko skakał, niczym kozica górska? Ja już generalnie wysoko nie skaczę. Dla mnie skakanie metry z biegu to nie jest wysokie skakanie. Wysokie skakanie to jest sto dwadzieścia, a ile? Ja już praktycznie nie skaczę. Od, okazyjnie sobie idę na salę, tak jak dzisiaj jest sobota, pójdę sobie kilka skoków oddać i to jest wystarczająco, żeby czuć się jak połamany. Idziemy dalej. Do jakiego wieku planujesz skakać? No to to się odnosi do tego, co było wyżej.
Olaf Solarek. Jaki był najtrudniejszy wsad, jaki wykonałeś? Raz w życiu udało mi się na wymiarze wsadzić pod dwoma nogami. Jeden raz na hali w Kielnerowej, pamiętam, na oczach pewnie ze stu siatkarzy, bo był turniej siatkówki rozgrywany. No i adre- adrenalina zadziałała. Niestety ani nie nagrałem, ani w życiu nie powtórzyłem. Idziemy dalej. Miłosz Zabelski. Ćwiczenia dla skoczka z jednej nogi oraz różnice, które dzielą dunkera jedno- a dwunożnego. Przede wszystkim przy skoku z jednej nogi mamy mniejsze kąty zgięcia, czyli mamy mniejszy czas na aplikację siły w podłoże. Skok z jednej nogi również dużo bardziej bazuje na genetyce oraz na szybkości. Mm, tak samo ćwiczenia będą się różnić tym, że będą miały krótszy czas kontaktu, chociażby plyo. Przy skoku z dwóch nóg będziemy robić depth jumpy głębokie ręką do celu, a przy skoku z jednej nogi drop jumpy z krótkim kontaktem, bo kontakt wynosi poniżej nawet stu pięćdziesięciu milisekund. Wieloskoki, sprinty, ogólnie podglądnijcie trening lekkoatletów, dużo Wam to pomoże przy skoku z jednej nogi. Mieszko Basketball Tricks, czy będzie unboxing kanału koszykarza? No czekam na to i się doczekać nie mogę. Mixon, czy każdy jest w stanie osiągnąć jakiś próg wyskoku, na przykład dziewięćdziesiąt centymetrów? Tak, mówiłem o tym kilka pytań wyżej. Kiedy kolejny motoznawca? Kurde, to nie ten kanał. A wiesz co? Nie wiem, zastanawiam się. Coś znowu z G S F-em, może nagramy. Co ile polecasz robić deload? Pyta Sarzem. I jeśli w tygodniu są trzy jednostki treningowe, to będzie ok. Jeśli w jednej będą cięższe siady, martwe, w drugiej coś pod eksplozywność, jak przyjadę ze skokiem, a w trzecim plyometria. Generalnie twoje myślenie jest troszkę niepoprawne, bo próbujesz tak, w trzech treningach upchnąć wszystkie właściwie cechy motoryczne i, że tak powiem, cechy sportowca, które chcesz przetrenować. A może się okazać, że ty w ogóle nie potrzebujesz robić plyometrii, bo dużo skaczesz. Może ty przede wszystkim jesteś słaby i powinieneś te trzy treningi poświęcić na trening siłowy, bo da ci to największe korzyści. Znajdź, jakie masz deficyty. A co ile robić deload? No, najlepiej by było testować się, czy nam spada moc, wyskok i tak dalej w skali tam mikro, makro, cyklu, nieważne. I wtedy decydować, czy potrzebujemy odpoczynku, czy nie potrzebujemy odpoczynku. No ale standardowo robi się w okolicach czterech tygodni, no chyba że ktoś tam monitoruje tętno spoczynkowe, sen, samopoczucie i tak dalej, no to wtedy tym się kieruje. Ale jak czujesz się po prostu już zmęczony, robisz deload. I nie sugerowałbym się, czy to będzie pięć czy pięć czy trzy tygodnie. Idziemy dalej. Scarface coś tam. Pyta, pytanko, mam za małą rękę do wsadów, ale chciałbym poprawić wyskok, żeby móc grać w obronie, blokować czy czapy zakładać. Jakieś ćwiczenia polecisz? Co za pytanie, co z tego, że masz za małą rękę? Masz taką rękę i tyle, z taką trzeba trenować. To tak jakbyś, jakbyś powiedział, mam małego siura, czy mogę mieć dzieci? No oczywiście, że możesz mieć i, i tyle, nie? No nie ma tutaj większego, nie ma co się tu więcej rozwodzić. Jakbyś chciał poprawić wyskok, zapraszam oczywiście na hadzbe kropka p l.
I będziemy działać. Błażej Janas, czy jest szansa na więcej filmów ze wsadami z N B A, na przykład sto procent Ricky Davis, sto procent Amare Stoudemire, a jeszcze tego gościa Kenyon Martin. Dobra szefie, a daj mi te klipy w dobrej jakości. Każdy oczekuje, wiadomo, mixtape'ów, żebym ocenił wsady, a potem jest tak. Ja nagrywam materiał trzydzieści minut, N B A mi blokuje. Nie mogę go udostępnić, bo prawa autorskie. Albo jest jakość taka, że nic tam praktycznie nie widać, albo jest tak szybko zmontowany, że nawet moja morda nie, nie wyrabia z komentowaniem. No więc chętnie, ale daj mi link, że tak powiem, z materiałem, który się nadaje do oceny. Powiedziałeś parę dni temu, że jutro zrobisz ocenę wsadów Wiek Sané, do tej pory się nie pojawiła, więc kiedy będzie? Powiedz mi tak, bo chuj ja mam oceniać jakiegoś Wiek Sané. Słyszałeś nazwiska przed chwilą? Ricky Davis, Amare Stoudemire, Kenyon Martin. Takie nazwiska to ja jeszcze rozumiem, że czekają. Jakiegoś kurwa czarnego, skocznego chłopaka, jakbym tak każdego chciał oceniać, bo skacze głową na wysokość obręczy, to matko boska, kochana, brakłoby mi chyba mm, miejsca na tym kanale, więc tak każdego jakiegoś tam po prostu wysoko skaczącego nie chce mi się oceniać, może kiedyś zobaczymy. A teraz przechodzimy sobie do pytań na Instagramie, bo też oczywiście zadałem tutaj pytania i lecę sobie od samej góry. Przemek, ile centymetrów wyskoku miałeś w swojej szczytowej formie? sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery głową do celu, czyli uchem doskakiwałem do tablicy na wysokości dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów. Z miejsca, no to na werteku tak dziewięćdziesiąt siedem, pod metr. Idziemy dalej. Jak się, King się pyta, jak się czujesz jeden na dziesięć w swojej aktualnej formie? sześć na dziesięć. Daleko do jakiejś życiówki albo bardzo dobrej formy. Piotr Peter Brzeziński, jak to było pierwszy raz wsadzić? A to musisz ojca spytać. Idziemy dalej. Cezary Kaniuk, ile na klatę? No obecnie pewnie z osiem razy setką machnę, sto dziesiątką może z dwa, trzy razy. No sto dwadzieścia pięć bym wycisnął, myślę. No ale przy stu czterdziestu pięciu urwałem piersiowy kilka lat temu i jakoś tak nie cisnę strasznie z tymi rekordami na klatę, bo nie ma takiej potrzeby. Jaki jest dobry wynik na martwy ciąg dla osiemnastolatka? Pyta Leon Cugier. Przede wszystkim zobacz sobie na wyniki, jakie mają w trójboju. No zależy, co dla ciebie jest dobrym wynikiem dla osiemnastolatka. Czy sugerujemy się rekordami świata i że jakiś tam osiemnastolatek wypierdala trzysta w martwym, czy sugerujemy się, że osiemnastoletni chłopak w twoim mieście podnosi sto pięćdziesiąt w martwym ciągu. Sprawdź sobie na internecie, co to jest dobry wynik w martwym ciągu. Poza tym dla nas wynik w martwym ciągu nie jest jakimś wyznacznikiem atletyzmu, to tylko po prostu cyfra. My mamy być lepszymi sportowcami. Mikołaj Łagodziszka. Jak łączyć siłownię, trening wyskoku z siatkówką trzy razy tygodniowo? Spróbuj sobie może mikrodozingu, to jest pierwsza rzecz, czyli mała objętość na treningach, a druga rzecz, nie rób plyo, no bo jak masz bardzo dużo skoków z swojej dyscypliny, jeszcze jak się okaże, że jesteś jakimś środkowym albo atakującym i trochę się oskaczesz, no to bez sensu wrzucać sobie plyo, żeby rozjebać kolana. Idziemy dalej.
Kiedy zacząłeś skupiać się na skakaniu? Jan Podogi, trzynasty rok życia, bo byłem najsłabszym skoczkiem w szkole i chciałem generalnie jakoś to nadrobić. Czy dieta w treningu wyskoku jest obowiązkowa, żeby wysoko spadać? Pyta koszykówka wsad-, y, wysoko skakać. Pyta koszykówka wsady. Dieta jest obowiązkowa, przynajmniej taka zdrowa, racjonalna, jakaś, jakaś dieta w każdej dyscyplinie, nie tylko w skakaniu, bo dieta wpływa na naszą regenerację, na nasze samopoczucie, poziom energii i na to po prostu, jak szybko będziemy progresować przez dostarczanie mikro, makro elementów, więc tak jest ważna. A C Studio Treningi High Intensity Plyo realnie działa jakoś bardziej niż zwykły jump, czy tylko fajnie porobić? Generalnie ja jeszcze wiele, wiele lat temu, jak współpracowałem z Danielem Bakiem z, e, Jump Science, no to trenowałem, y, że tak powiem, robiłem bardzo intensywne plyo. Y, kto tam kojarzy, co czasem wrzucam na Instagramie, to wrzucałem nawet jakieś dip dropy z wysokości, nie wiem, metr siedemdziesiąt, metr osiemdziesiąt, czyli kosmiczne wartości. High Intensity Plyo. Prawda jest taka, że jak ktoś ma bardzo dużo skakania na jakiejś tam maksymalnej intensywności, to, to to jest tylko zabójstwo i bez sensu, bo generalnie ja się tym samym doprowadzę podczas y, dwugodzinnej dunk sesji, lądując w wysokości, tak jak w moim przypadku na przykład w życiowej formie stu dwudziestu centymetrów na jedną nogę wielokrotnie albo na dwie nogi, więc jak dorzucałem oczywiście, ale bardzo, bardzo mało. W pewnym momencie tylko za duży bodziec i oranie, i oranie kolan. Większość zresztą teraz tych, y, wszystkich, znaczy nie większość, bo T H P na przykład, Isaiah Rivera i tak dalej, oni leją na plyo, twierdzą, że to jest strata czasu, mm, i że lepiej sobie po prostu poskakać. No i coś w tym jest. Mac Lake, aczkolwiek kurwa lubię plyo, takie intensywne. Y, jak nauczyć się poprawnego odbicia sztangi z biodra przy zarzucie? Na YouTubie jest masa zajebistych tutoriali. Jak piszę sobie how to power clean, naprawdę jest wiele, wiele tutoriali, warto oglądnąć i próbować i samemu się uczyć. Ile masz wzrostu? Ostatnio wrzuciłem, wczoraj się mierzyłem bez butów, no to sto siedemdziesiąt sześć, czy tam, czy tam sto siedemdziesiąt pięć i pół jakoś wyszło. Nie mam dużo wzrostu bez butów. Wiadomo, jak se Jordany dopierdolę tam dwa centymetry, no to sto siedemdziesiąt osiem, y, zrobię. Yy, idziemy dalej. Czy Keep the Beat był mistrzem świata w gejowskich bierkach podwodnych? Matuszewski. On jest dalej mistrzem świata. Wojnar trener. Od kogoś uczyłeś dwuboju. Polecasz kogoś do nauki? Tak jak mówiłem, ja jestem samoukiem i niestety mój dwubój wygląda tragicznie, szczególnie jak jakieś większe ciężary się pojawiają. Do pewnego ciężaru, czyli osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilo jeszcze ładnie robię, powiedzmy ładnie, nie ciągnę łokciami, a gdy pojawia się większy ciężar i trzeba wejść szybko pod sztangę, to tu jestem obsrany i już niestety ta technika się sypie, ale generalnie nikt mnie praktycznie nie uczył. Idziemy dalej. Ulubiony dunker, dunker aktualnie? Chyba Donovan Hawkins. J J, skąd bierzesz Kobe ósemki? Zawsze z dropu, czy masz jakiegoś swojego innego dealera? Wiesz co, ludzie wiedzą, że lubię Kobe ósemki, potrafią mi sami napisać na Instagramie, czy chcę kupić Kobe ósemki, a tak to przeglądam wszystkie portale po prostu, czy czasem się coś nie pojawi. Mm, trzynaście Kuba sześć, jak sobie radzi z obciążeniami w kolanie?
Ograniczyć te obciążenia. Prosta odpowiedź. Mówię, że kontrasty są dla średnio zaawansowanych. Kiedy można się taką osobą określić? Kilka lat stażu treningowego, masz już doświadczenia z treningiem, yy, z treningiem skoczności, yy, nie przynosi już swój trening taki standardowy, powiedzmy, yy, standardowy taki trening nie przynosi już efektów, chcesz spróbować czegoś nowego, wtedy próbujesz. Bo jeśli dalej progresujesz na najprostszych metodach, jakie się da, nie wykorzystuj od razu tych najbardziej zaawansowanych metod. Kanał Koszykarza czy Japonki? Mateusz Pampuszek, Japonki. Yy, jaki jest twój ulubiony dunker? Vince Carter. Ile... O, Natalcia, moja żona. Ile masz wyskoku? Czy wrócisz kiedyś do wsadów? Skąd ksywa hadzbe? O Matko Boska. Zaraz ci odpowiem. Yy, Mancawicki. Czy waga przeszkadza w skakaniu? Przede wszystkim yy, waga. Waga. Co rozumiem pod wagą? Czy to będzie masa, masa tłuszczowa, czy masa mięśniowa? Masa mięśniowa w nieodpowiednich miejscach? Tak, przeszkadza. Masa tłuszczowa? Tak, przeszkadza. Fat don't fly to pierwsza rzecz. Idziemy dalej. Od kiedy znasz się z kanałem koszykarza? Ojej, oj, pewnie nie wiem, z dwa tysiące dziewiątego, dziesiątego, ciężko mi powiedzieć, ale bardzo, bardzo długo. Czy planujesz zrobić kolejną dunk sesję z pomiarami jak w sobotę? Tak, będzie, ale będzie dopiero za dwa tygodnie, czyli gdzieś tam w drugim tygodniu listopada, bo teraz lecę do Irlandii na tydzień. Jak poprawić technikę wsadów bez low rima? Możesz przekładać na sucho piłką, ale nie, nie da to ani jednej dziesiątej efektów, jak skaczesz i przekładasz na niskim koszu. Ile jednostek treningowych na siłowni dla osoby, która ma trzy treningi z kosza i mecz w tygodniu? Z dwie, trzy jednostki, bardzo mała objętość, pracować na tym, co słabe i na tym, co trzeba wzmacniać, utrzymać moc przez sezon, siłę. Yy, zmiany planu treningu co tydzień dla wyskoku jest normalne? Nie, nie jest normalne, nie powinniśmy wywracać całego planu treningowego do góry nogami, bo wyobraź sobie, że co tydzień pozbywasz się przysiadu z treningu. Nigdy nie będziesz dobry w tym przysiadzie, ani nigdy w nim nie sprogresujesz. Mm, Zimny Bartosz, jakiś special na sześćdziesiąt tysięcy. No, zrobiliśmy taki special z Bartkiem, że zerwał ścięgno czworogłowego i miał operację w sobotę. Pozdrawiam Cię, Bartuś. Ale co, działamy yy, i, i tyle. Był wczoraj na siłowni, ćwiczył. Macie, czy gdybyś dostał zaproszenie na ławkę od W K, zgodziłbyś się wystąpić z nimi? Pozdrawiam. Oczywiście, że tak. Przecież W K robi taką robotę dla branży fitness w Polsce, że czemu miałbym nie wystąpić? Perfekcyjny dunker. Opisz. Wzrost, zasięg ramion, mindset, Błażej Mucha. Yy, no, liczę, że kiedyś się pojawi taki chłop, który ma z dwa metry wzrostu i ze sto trzydzieści wyskoku. Cały łeb, żeby miał nad obręczą. Yy, mindset. Ciężko mi powiedzieć, co w głowie dunkerów się dzieje. A zasięg ramion to może mieć z dwa osiemdziesiąt, jakby skoczył sto trzydzieści, to by sięgał cztery dziesięć. Hehehe. Idziemy dalej. Adik, najlepszy dunker aktualnie na świecie i w N B A. Na świecie pewnie będzie to Hawkins teraz, yy, a w N B A dalej chyba Obi Toppin. I w jakim zaczę- yy, wieku zacząłeś trenować siłowo wyskok? trzynaście lat. Dziękuję wielkie. Łapa w górę, komentarz. Dzięki wielkie za wszystko. Siemanko.